Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym z cyklu podcastów GPW Talk. Moim i Państwa gościem jest Katarzyna Szwarc, pełnomocniczka rządu do spraw strategii rozwoju rynku kapitałowego w Ministerstwie Finansów. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Co ciekawe, swoją karierę zawodową zaczynała Pani właśnie u nas na Giełdzie Papierów Wartościowych w Warszawie.
Tak, dokładnie. Jeszcze za czasów studiów pracowałam na giełdzie w różnych rolach, także każdy zakamarek budynku przy Książęcej znam na pamięć.
Aha.
Tutaj mnie na pewno Pani nie zaskoczy. <laughs>
Czy jest to jakoś teraz pomocne w obecnej roli?
Bardzo, bardzo mnóstwo osób z tej starej ekipy tak zwanej wciąż pracuje na giełdzie. Także bardzo pomaga to w tych codziennych kontaktach. Zresztą pomaga też fakt, że bardzo dobrze rozumiemy, jak giełda działa, jak się rozwija, jakie są wyzwania i jak ważną rolę pełni w rozwoju polskiego rynku kapitałowego.
Jasne. No, jako element tej strategii to pewnie giełda jest jednym z ważniejszych ogniw.
Absolutnie.
Mhm. A teraz może skupmy się na obecnym Pani stanowisku, bo to już prawie rok, tak? Odkąd jest Pani pełnomocniczką?
Tak, rzeczywiście. Za kilka dni mija pierwsza rocznica powołania mnie na to stanowisko, także rozmawiamy w bardzo ciekawym momencie.
Mhm. To jakby Pani podsumowała ten rok?
No cóż, był to na pewno rok wielkich wyzwań. Przede wszystkim zaczynałam w czasach pandemii, kiedy większość z nas pracowała zdalnie. Mieliśmy różne poważne wyzwania na horyzoncie, nie tylko rozwój polskiego rynku kapitałowego.
Mhm.
Także to na pewno było pewną trudnością, ale myślę, że te trudności już przezwyciężyliśmy i na dzisiaj mogę powiedzieć, że realizacja strategii idzie pełną parą.
Mhm. A oprócz pandemii, co było takim największym wyzwaniem, jak Pani rozpoczynała swoją funkcję?
Na pewno jest tak, że strategia rozwoju rynku kapitałowego adresuje takie kwestie, które było bolączką uczestników rynku od wielu, wielu lat. I z nimi próbujemy się uporać.
Mhm.
Mam tutaj na myśli chociażby kwestię wysokich kosztów, kwestię czasem niespójności naszych regulacji z międzynarodowymi standardami i nie zawsze udaje nam się tutaj znaleźć idealny kompromis na rynku kapitałowym co do tego, w jaki sposób do tych wyzwań podejść, jak te problemy rozwiązać. Także znalezienie rozwiązań akceptowalnych dla wszystkich to jest chyba jedno z największych wyzwań. Zazwyczaj udaje nam się dojść do takiej sytuacji, kiedy każdy jest trochę niezadowolony i to jest dla mnie satysfakcjonująca sytuacja.
Mhm. Bo giełda jest tylko jednym właśnie z tych ogniw elementów strategii. Jakie są inne ogniwa? Z jakimi instytucjami Pani współpracuje tak na co dzień lub w jakichś konkretnych projektach?
To jest bardzo ważne pytanie, bo oczywiście ja jako pełnomocniczka ministra finansów do spraw strategii rozwoju rynku kapitałowego odpowiadam za koordynację, za to, żeby realizacja strategii się posuwała do przodu. Natomiast działamy tutaj w partnerstwie z bardzo wieloma instytucjami. Powiedziała Pani o giełdzie i to nie jest tylko giełda GPW, ale cała grupa GPW, zarówno Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych, jak i CCP, Towarowa Giełda Energii czy GPW Benchmark, to są wszystko podmioty, które mają tutaj swoje role i przypisane działania i z nimi jesteśmy w bieżącym kontakcie.
Jasne.
Bardzo ważnym partnerem dla nas jest Komisja Nadzoru Finansowego i Urząd Komisji, który znowu w ramach KNF działa zespół projektowy, który nadzoruje realizację tych zadań, które w ramach strategii przypadły KNF. Jesteśmy z nimi w bieżącym kontakcie i bardzo nas w realizacji strategii wspierają. No i oczywiście, a być może co najważniejsze, są to uczestnicy rynku. Tak? Współpracujemy tutaj zarówno z firmami inwestycyjnymi, z emitentami, ze stowarzyszeniami inwestorów, z bankami, z funduszami inwestycyjnymi. Staramy się naprawdę w miarę możliwości angażować wszystkich, których strategia w jakiś sposób dotyka i starać się zrozumieć, w jaki sposób strategia może stwarzać dla tych podmiotów nie tylko nowe wyzwania czy obowiązki, ale być może przede wszystkim nowe szanse na rozwijanie nowych obszarów biznesowych, nowych produktów, nowych usług, aby ten nasz rynek kapitałowy się rozwijał.
Jasne.
To, co na pewno powiedziałabym, co jest bardzo ważnym elementem strategii, staramy się również angażować interesariuszy trochę szerzej.
W jaki sposób właśnie?
Współpracujemy na przykład z polskimi think tankami. Tutaj pojawia się ich całkiem sporo, tych, które zainteresowane są rynkiem kapitałowym, bo tam rzeczywiście czujemy, że to są właśnie te instytucje, które być może nie są zaangażowane w realizację strategii od tej strony operacyjnej, no ale to tam rodzą się te najciekawsze, najodważniejsze idee co do tego, jak można nasz rynek kapitałowy rozwijać. Także również te podmioty staramy się dość aktywnie angażować, chociażby w nasze grupy robocze.
Sama koordynacja współpracy tak wielu instytucji już jest nie lada wyzwaniem, ale jak się udaje Pani to koordynować? I jakie narzędzia może używa Pani w swojej pracy, aby kontaktować się z przedstawicielami?
Rzeczywiście zidentyfikowaliśmy takie wyzwanie takiej bieżącej komunikacji nie tylko z rynkiem, ale i z całą opinią publiczną. Strategia jest ogromnym przedsięwzięciem, zostały wyznaczone konkretne cele, także chcieliśmy dać takie narzędzie wszystkim zainteresowanym, aby mogli być na bieżąco z jej realizacją. I dlatego już prawie rok temu uruchomiliśmy tak zwany monitor strategii rozwoju rynku kapitałowego.
Cóż to jest takie?
To jest takie narzędzie, które można znaleźć na naszej stronie, na stronie Ministerstwa Finansów i tam na bieżąco w każdym z 9 obszarów strategii rozwoju rynku kapitałowego raportujemy o tym, co robimy. O tym, z kim ja jako pełnomocnik się spotykam, o tym, jakie spotkania grup roboczych się odbywają, o czym rozmawiamy, co zostało ustalone, jakie projekty ustaw zostały opracowane i w którym miejscu na ścieżce legislacyjnej się znajdują. Także rzeczywiście stworzyliśmy takie narzędzie, aby wszyscy zainteresowani mogli być z realizacją strategii na bieżąco.
Ale wszyscy zainteresowani, czyli również zwykli kowalscy, mogą sprawdzić, na jakim etapie jest realizacja tej strategii?
Absolutnie, bo przecież strategia rozwoju rynku kapitałowego często jest też istotna dla tak zwanych zwykłych Kowalskich, tak jak pani to ujęła. W ostatnich ustawach wprowadzających tak zwany Polski Ład zostały wprowadzone rozwiązania, takie jak ulga na powrót, dzięki której również nam jest łatwiej zachęcać młode Polki i Polaków pracujących dzisiaj w największych centrach finansowych na świecie do powrotu do Polski, do tego, żeby przyjeżdżali tutaj i pomagali nam ten nasz rynek kapitałowy rozwijać. Została wprowadzona ulga dla długoterminowych inwestorów, dzięki której możemy promować długotrwałe zaangażowanie w wybrane spółki. Dzięki tej uldze inwestor, który zakupi akcje na IPO i zdecyduje się pozostać w tej spółce przez 3 lata, będzie w razie decyzji o sprzedaży tych akcji po 3 latach zwolniony z podatku od zysków kapitałowych. Myślę, że to jest bardzo ciekawa zachęta dla tak zwanego cierpliwego kapitału.
Czyli rozumiem, że to jest jeden z tych wymiernych sukcesów i działań, które w ciągu tego poprzedniego roku udało się wprowadzić. A co w obszarze zrównoważonych finansów? Bo to jest taki ciekawy i nośny temat i wiem, że Państwo też tutaj działają na rzecz rozwoju w tym zakresie.
Rzeczywiście w rozwoju tego nowego trendu, jakim są zrównoważone finanse, czyli uspójnianiu przepływów finansowych z celami nie tylko finansowych zysków, ale także czy to ochrony środowiska i klimatu, czy to kwestii społecznych, czy ładu korporacyjnego, my tutaj upatrujemy Nie tyle wyzwanie czy zagrożenie, ale ogromną szansę dla polskiego rynku do tego, żeby tutaj rozwijać nowe produkty i usługi, w szczególności w obszarze tak zwanych zielonych finansów czy finansów transformacyjnych związanych z przejściem gospodarki w kierunku zeroemisyjnym. Także nad tym dość intensywnie pracujemy.
A konkretnie, czy może Pani powiedzieć, zdradzić, nad czym teraz pracujecie właśnie w tym obszarze?
No cóż, myślę, że nie zdradzę żadnego sekretu, jak powiem, że już udało nam się kilka rzeczy zrobić. Opracowaliśmy między innymi raport z całym zestawem rekomendacji dotyczący rozwoju na polskim rynku zielonych obligacji. To są takie instrumenty, które umożliwiają finansowanie właśnie takich proklimatycznych projektów, które rozwijają się bardzo dynamicznie na całym świecie. W zeszłym roku wartość wyemitowanych tego typu papierów dłużnych przekroczyła już bilion dolarów i cały czas rośnie. Warto dodać, że Polska była pierwszym krajem na świecie, który wyemitował zielone obligacje skarbowe w 2016 roku. I to też nie jest tak, że spoczęliśmy na laurach, ale od tamtego czasu miały miejsce już kolejne, łącznie 4 takie emisje.
No tak.
Mamy coraz więcej emisji zielonych obligacji korporacyjnych na polskim rynku i liczymy też na zaangażowanie w ten obszar samorządów. Pierwsze takie emisje obligacji zielonych komunalnych miały już miejsce, także nad tym na pewno chcemy pracować. Co do planów na przyszłość, chcemy rzeczywiście zmieniać postrzeganie tego nowego trendu, nie jako kolejne obowiązki płynące z regulacji pochodzących z Brukseli, co też oczywiście ma miejsce, natomiast chcemy na to spojrzeć od strony szans dla polskiego rynku kapitałowego i tego, w jaki sposób możemy ten trend wykorzystać, aby go rozwijać. Czy możemy tworzyć tutaj nowe usługi, jak chociażby certyfikacja tych zielonych obligacji, czy właśnie przez to, że Polska wciąż polega w znacznej mierze na paliwach kopalnych, czy możemy wykorzystać te ogromne potrzeby finansowe Polski do tego, aby nasz rynek kapitałowy mógł tutaj wejść i te wysiłki wesprzeć.
Jasne.
Także myślę, że tutaj jest dla nas ogromna szansa i w czerwcu tego roku planujemy rozpoczęcie nowego projektu współfinansowanego przez Komisję Europejską, czy finansowanego przez Komisję Europejską, którym będzie stworzenie takiej mapy drogowej dla polskiego rynku kapitałowego w zakresie tego, jak tę nową szansę możemy najlepiej wykorzystać.
Ciekawe. Czyli to jest ESG nie w teorii, tylko w praktyce.
Absolutnie w praktyce i tutaj liczymy na pełne zaangażowanie całego rynku kapitałowego, wszystkich jego uczestników. Chcielibyśmy powołać z prawdziwego zdarzenia polską platformę zrównoważonych finansów, która będzie takim forum nie tylko wymiany idei i najlepszych pomysłów, ale także wypracowywania pewnych standardów i kierunków biznesowych.
Mhm. A które z tych podmiotów, o których już Pani wspomniała, są najbardziej aktywne właśnie w tych działaniach na rzecz klimatu, na rzecz środowiska?
Widzę tutaj ogromne zaangażowanie całego rynku. Nasza grupa robocza do spraw zrównoważonych finansów jest tą, która zbiera się prawdopodobnie najczęściej i zawsze jest o czym rozmawiać i tutaj jest ogromne pole do popisu, dlatego ciężko byłoby mi wymienić jeden czy dwa podmioty. Jest tutaj ogromna mobilizacja na rynku i chcielibyśmy ją po pierwsze wykorzystać, ale po drugie wesprzeć jako Ministerstwo Finansów.
Mhm. Czyli rozumiem, ESG nie jest postrzegane jako chwilowa moda, tylko jako trend, który z nami zostanie już na dłużej.
Jestem o tym przekonana. To jest kierunek, którym na pewno powinniśmy dążyć, jeżeli chodzi o rozwój naszego rynku kapitałowego, bo te potrzeby finansowania projektów zrównoważonych będą coraz większe, a z drugiej strony obserwujemy coraz większą presję na instytucje finansowe, na przedsiębiorstwa, aby uspójniać działalność ich biznesów z tymi celami ESG właśnie.
Mhm, rozumiem. To jest pierwszy trend, który w tym roku będą Państwo rozwijać. O jakich innych moglibyśmy porozmawiać w kontekście planów rozwoju tej strategii w 2022 roku?
No cóż, na dzisiaj mamy zrealizowaną prawie 1/3 strategii, prawie 30 działań wyszczególnionych w SRRK. Jeżeli chodzi, natomiast jest też całkiem sporo działań, które określiłabym jako częściowo zrealizowane. Tak, to znaczy tak jak gdzie mamy już przygotowane projekty przepisów, znajdują się one na ścieżce legislacyjnej. Mamy tutaj chociażby przykład regulacji dotyczących crowdfundingu. Mamy na pewno cały szereg innych działań, nad którymi intensywnie pracujemy. No tutaj w tym roku powinny pojawić się pierwsze przepisy dedykowane takim zmianom ustawowym, jak choćby jednolita licencja bankowa czy pożyczki papierów wartościowych. To są kwestie, które chcielibyśmy jak najszybciej uregulować. Zaczynamy też kolejne etapy realizacji strategii.
Rozpoczynamy pracę nad ramami dla powstania Sądu Rynku Finansowego, który jest jednym z celów określonych w strategii właśnie. Przymierzamy się też do szerszych konsultacji z rynkiem na temat kosztów rynkowych na polskim rynku kapitałowym. Chcielibyśmy tutaj przedstawić szeroką analizę co do tego, jak te koszty się dzisiaj plasują w porównaniu do innych podobnych do nas rynków i poradzić się rynku i skonsultować nasze pomysły co do tego, jak możemy te koszty obniżyć i być bardziej konkurencyjnymi wobec innych rynków w Europie.
To, co Pani powiedziała o współpracy ze startupami, o projektach w obszarze crowdfundingu, pozwala sądzić, że ta strategia to nie jest jakaś zamknięty projekt, tylko ewoluuje i jakby dostosowuje się też do potrzeb rynkowych, do trendów, do tego, co w danym momencie odbiorcy czego oczekują.
Na pewno jest tak, że ten mechanizm myślenia o przyszłości polskiego rynku kapitałowego jest wbudowany w samą strategię, bo strategia zakreślona jest do roku 2023, ale już we swoim wstępie mówi o tym, że prawdopodobnie potrzebne będą kolejne strategie, bo takie mapy drogowe bardzo pomagają skupić uwagę i zmobilizować wszystkich uczestników rynku do tego, aby działali na rzecz jego rozwoju. Na pewno jest w strategii kilka działań, które zostały określone dość elastycznie i tutaj współpracujemy ze wszystkimi interesariuszami, aby je skonkretyzować i zdefiniować te bardziej szczegółowe kierunki, w których chcemy dążyć. Na pewno są też takie obszary, ponieważ strategia tworzona była w latach 18-19, które dziś się już albo trochę zdezaktualizowały, albo wymagają aktualizacji. Dobrym przykładem są te zrównoważone finanse, o których przed chwilą rozmawiałyśmy.
Jasne.
To jest taki obszar, który bardzo dynamicznie się rozwija i stąd decyzja, aby te działania zakreślone dość wąsko jednak w SRRK trochę rozszerzyć poprzez to nowe przedsięwzięcie.
Pani pełnomocnik, czego mogę Pani życzyć z okazji rocznicy objęcia stanowiska?
Wszystkiego najlepszego. <laughs>
Wszystkiego najlepszego, dobrej i owocnej współpracy ze wszystkimi instytucjami.
I cóż, zadowolenia osób, które z tym naszym rynkiem kapitałowym mają styczność na co dzień, nie tylko w teorii, ale w praktyce korzystają z różnych rozwiązań z nim związanych.
Bardzo dziękuję. Ale jak Pani to powiedziała, to przyszło mi tak naprawdę do głowy, czego potrzebujemy. Takiej konkretnej, konstruktywnej informacji zwrotnej. Nie ma to jak dobra krytyka, więc czekam na nią, zachęcam do niej i jestem na nią bardzo otwarta.
O, zachęcamy. Świetnie. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za zaproszenie.